Ja żyję. <laughs> Serio. Wiem, że pewnie nie wierzycie, że mnie widzicie, ale ja żyję nadal. I pomimo tego, że to jakoś miesiąca nie było filmiku, to ja o YouTube naprawdę cały czas myślę i mam go gdzieś tu z tyłu głowy. I boli mnie to tak bardzo w serduszku, że nie nagrywam regularnie i że nie mam takiego kontaktu teraz z wami. Ale mam dużo rzeczy na swoje usprawiedliwienie. Teraz za dużo nie będę do was mówić, bo zbieram się na siłkę. Tutaj zjem tylko szybko śniadanko. No. I po siłce wrócę, wykąpię się i pogadam z wami. I pomimo tego, że to nie będzie jakiś mega ambitny filmik, to po prostu uznałam, że muszę się wam pokazać, że muszę pokazać, że żyję. I po prostu coś dodać, bo bardzo mi tego brakuje. Chciałam wam w ogóle pokazać, słuchajcie, jaką mam ekstra ekskluzywną miskę od pewnego czasu a do owsianki. Też nie zawsze mi się uda tą owsiankę zrobić, bo jak są osoby, które nam remontują tą kuchnię, no to wiecie, nie będę przeszkadzać. Natomiast jak już uda mi się przed nimi czy coś, to robię owsiankę, bo jestem zakochana w takim śniadanku. <laughs> W każdym razie chciałam wam się pochwalić, jaką mam super miskę, bo jak nie ma się kuchni, to wiecie, trzeba jak najmniej naczyń używać i w ogóle wiecie, o co chodzi. Także później wam pokażę w ogóle, jak moja kuchnia wygląda. Ja już jestem na siłce, właśnie się przebrałam. Ale w ogóle powiem wam, że jest tak piękna pogoda. Jest 7 czy 8 stopni. Jest przepięknie. Naprawdę jest tak cieplutko. Pierwszy dzisiaj był dzień bez szalika. Także tylko wiem, że później znowu ma się zepsuć ta pogoda. No, w każdym razie fajnie, że chociaż troszeczkę słoneczka jest, bo brakuje już go. Patrzcie, kuchnia w łazience. <laughs> Tak się żyje podczas remontu. Słuchajcie, ja właśnie nagrałam dwa TikToki. Tak, zaczęłam używać w końcu TikToka. Zrobiłam dwa zdjęcia na Instagrama z pączkami. I właśnie teraz w nagrodę je jem. No, także pączki się przydały. Także słuchajcie, zapraszam was na mojego TikToka. W sumie nawet nie wiem, jak się nazywam na TikToku, nie pamiętam, bo nie używam TikToka. Znaczy nie używałam. Ale ostatnio zaczęłam i mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni, bo ja tak. Bo długo nie używałam. O. Mam bardzo oryginalną nazwę. Nicole Staniszewska. Nicole Podłoga Staniszewska. Także zapraszam was serdecznie. A na Instagramie to chyba wiecie, jak się nazywam.
Bo zawsze dodaję w opisie, ale jeżeli nie, to Niko przez C podkreślenie sta. <laughs> Zdjęcie dodane, TikTok dodany i teraz chcę wam pokazać w końcu moją kuchnię, jaką mam piękną. Bo mam dresy, tak mam super stylówkę, bo miałam bluzkę ubraną, na to założyłam bluzę, żeby ładnie zdjęcie wyszło. Kolorowo, żeby było w sensie. I dresy, i klapki. Tak, mam zajebistą stylówkę. <laughs> Klapki dlatego, a nie moje pandzie buty, dlatego że jak jest był kurz i w ogóle wszędzie, wiecie, po prostu zakurzały mi się i było mi ich szkoda i uznałam, że wolę zwykłe, najzwyklejsze klapki wziąć. Przedstawiam wam moją kuchnię! Tak, patrzcie. Podziwiajcie te piękne meble. Kuchenka na środku, stara jeszcze. Tak, podziwiajcie, tu chyba zmywarka. Ja nie wiem, co tutaj poprzychodziło, nie wiem, co ja w tej kuchni nowej będę miała. Tak. Pięknie, prawda? O, jakiś blat, pędzle. Nowa lampa już tu wisi. O, tutaj też. <laughs> Także słuchajcie, jest progres, powoli do przodu. W przyszłym tygodniu panowie przychodzą montować kuchnię. Także będzie kuchnia, będę mogła nagrywać filmiki z jedzeniem. Słuchajcie, bo ostatnio się bardzo zainteresowałam gotowaniem. Polubiłam różne rzeczy robić w kuchni, także jak będę miała tylko możliwość, to będę to nagrywać. Także tak się prezentuje moja nowa kuchnia. Mam nadzieję, że wam się też tak bardzo podoba jak mi. Kuchenka i tyle. <laughs> Także jedyne obiady jakiekolwiek mogę sobie teraz robić są to jednogarnkowe, bo mam jeden garnek zostawiony, żebym coś ewentualnie mógł sobie podgrzać. Okazało się, że jednak nie muszę iść do pracy. Przed chwilą się dopiero o tym dowiedziałam, więc się w sumie cieszę, dlatego że... A, słoneczko! Dlatego, że mogę przynajmniej sobie troszeczkę w domku posiedzieć i porobić właśnie te rzeczy tam związane z TikTokiem, z YouTube'em, z Instagramem. Bo ogólnie <laughs> nie pamiętam dnia, żebym mogła cały sobie posiedzieć w domu. Jest to... Nie chcę się tu żalić czy coś, bo przynajmniej czuję się, że coś robię produktywnie. Ale wiecie, jednak jest to trochę męczące i trudne <laughs> połączyć uczelnię, połączyć pracę i dwie prace właściwie, jakby jeszcze liczyć YouTube'a, którego zaniedbałam, więc... I połączyć staż, więc jest tego naprawdę sporo, dlatego też ten YouTube został zaniedbany i tutaj jest właśnie ten moment, gdzie chcecie troszeczkę wytłumaczyć, o co chodzi. Ale no mówię jak jest, nie zmyślam, nie siedzę <laughs> w domu cały czas i nie oglądam Netflixa. Ale jest fajnie, w sensie wiecie, jest dużo roboty, naprawdę, nie nudzę się, więc muszę teraz się spiąć. Przynajmniej ja mam tak, że jak ja się zaczynam nudzić, jak mam brak zajęcia, to zaczynam wymyślać jakieś głupie rzeczy. Pamiętam, jak byłam mała, taka ciekawostka z mojego <laughs> życia.
To nudziło mi się w domu i ogoliłam sobie brew. Tak, bo chciałam sobie sprawdzić, jak to się depiluje brwi. Wyregulować ją chciałam i kupiłam sobie taki krem, wiecie, do depilacji. Tylko nie zorientowałam się, że on może spłynąć, no nie? <laughs> No i tak się stało, że spłynął i nie miałam połowy brwi. <laughs> Także taka mała ciekawostka z mojego życia. Jak pozbyłam się połowy brwi za czasu chyba pierwsza gimnazjum to była, tak mi się wydaje. No. Także ja teraz sobie coś zrobię do jedzenia. A mi pięknie słoneczko świeci. Tak, i popracuję sobie trochę w domu. I na 19 mamy kręgle właśnie, bo firma ze stażu zawsze co miesiąc organizuje jedno takie wyjście dla pracowników. Także w zeszłym miesiącu byliśmy również na kręglach i w tym miesiącu zastanawialiśmy się, gdzie iść. Ja w sumie zaproponowałam kręgle, bo lubię kręgle. I myślę, że to jest dobry pomysł. W sensie nie jest to dobry pomysł do paznokci, bo mam już trochę odrosty i one są trochę długie te paznokcie, więc trochę się o nie boję, ale mój patent jest taki, że zawsze biorę cięższe kule, które po prostu mają większe oczka i się ze mnie śmieją z reguły, że biorę takie ciężkie te kule, ale przynajmniej są duże oczka i jest pewność w miarę, że nic sobie z paznokciami nie <laughs> zrobię. Takie piękne słoneczko. Kocham. Prawda. <laughs> Zrobiłam sobie, słuchajcie, taki obiadek na szybko. Nie jest on piękny ani <laughs> nic, ale to dlatego, że tak jak mówię, jest to danie jednogarnkowe, więc słuchajcie, tak da się w jednym garnku zrobić makaron z warzywami. <laughs> Mam tutaj pomidorki koktajlowe, cukinia, pietruszka, mnóstwo przypraw, jak to ja. Więc takie mega, mega, mega proste, ale coś poprzez warzyw, wiecie, na przykład cukinia się szybko podsmaża, więc w momencie, gdy odcedzałam jakby makaron, to w tym samym garnku, gdzie gotowałam makaron, podsmażyłam szybko cukinię i potem, wiecie, to wszystko w garnku wymieszałam, także da się. <laughs> Nie wygląda zbyt pięknie, ale przynajmniej jest coś konkretnego. Ja się ogarniam i zmykam na kręgle, bo już jest 18, na 19 mamy zarezerwowane tory, także czas się zbierać. Cześć!
Ja już wróciłam do domku. Jutro do biura <laughs> na rano, także trzeba iść spać, bo dochodzi 12, także idę teraz się umyć. No i czas spać. <laughs> Bo jutro mam zamiar jeszcze rano przed pracą wstać i zmontować tego vloga, żebyście mieli w końcu filmik, bo naprawdę nawet nie wiecie, jak bardzo chcę dodać filmik. <laughs> Tak. I boję się, jaki będzie odzew pod filmikiem, boję się, że będzie bardzo mały. I to nie będzie nic dziwnego, bo to jest tylko i wyłącznie moja wina. Natomiast mam nadzieję, że i tak fajnie się przyjmie. Będzie okej. Ja mogę się jedynie pochwalić, że wygrałam pierwszą rundę w kręgle. Tak? <laughs> Potem już mi gorzej szło, dużo gorzej mi szło. Tak, ale pierwsza runda była moja. <laughs> Generalnie jeszcze jakiś czas temu przyszło mi zamówienie z Naked i zamówiłam sobie tutaj dwa sweterki, golf, koszulę i spódnicę. Generalnie jestem ostatnio straszną fanką golfów, więc sweterek i tam drugi sweterek, który w ogóle też jest ekstra. Za chwilkę Wam przymierzę te dwa sweterki, bo są naprawdę super. Tutaj jest taki golfik, taki prążkowany, zwyczajny czarny golfik, jest ok. Spódnicę i koszulę z kolekcji Julii Wieniawy. Tego Wam przymierzać nie będę, dlatego że koszula jest mi za mała w biuście, a spódnica po prostu jakoś tam mnie dziwnie leży. Także te dwie rzeczy jakby mojej mamie oddam, bo mojej mamie się bardzo spodobały. Natomiast koszula generalnie sama w sobie jest przepiękna. Bardzo mi się spodobała na zdjęciu, jak przyszła też mi się bardzo podoba. Patrzcie, ma te guziczki, naprawdę jest ekstra. Ja zamówiłam w rozmiarze 38, ale niestety w talii jest ok, ale w biuście nie. Natomiast spódnica, no nie wiem, jakoś nie mój krój po prostu. To jest mój ulubieniec. Jest duży, ciepły, w sensie duży w sensie w rękawach, bo jest ogólnie krótki. Jest mój ulubieniec, tak cieplutki, słuchajcie. No jest ekstra, naprawdę. Uwielbiam go. I od razu jak przyszedł tego samego dnia, już go założyłam wieczorem. I drugi też jest taki typowy golfik, wysoki tutaj. On generalnie jest teraz podwinięty, ale jego można... O, <laughs> jest wysoki. I tak w kolorze takiego brudnego różu. Też bardzo mi się podoba. Taki trochę elegancki, już bym powiedziała. Wiecie, ale naprawdę jest fajny. Do wszystkich rzeczy Wam zostawię link w opisie oraz kod rabatowy. Także zachęcam Was do sprawdzenia, co tam na Naked można sobie znaleźć. I tym akcentem chcę się z Wami pożegnać. Życzę Wam dobrej nocy, miłego dnia. No. I już po mniejszym odstępie czasu będziemy się widzieć, obiecuję. <laughs> Pa, pa.
I was broken. How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my